It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Ja mam nadzieję, że Wy te święta spędzacie rodzinnie, sympatycznie. Zastanawiałam się, czy nagrywać ten film, bo wiem, że na pewno nie macie zbytnio czasu spędzić świąt przed komputerem czy przed telewizorem oglądając YouTube'a, ale wiecie, pomyślałam, że dla takich osób, które są same w te święta, które nie spędzają świąt rodzinnie, a oglądają moje filmy, to pomyślałam, że po prostu taki film dla nich nagram. Taki luźny film, będzie to Christmas Tag, więc jeżeli jesteście ciekawi, co takiego dla Was tym razem przygotowałam, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Jak wspomniałam, kochani, będzie to Christmas Tag i są to pytania oczywiście świąteczne, więc nie przedłużając, zaczynamy pierwsze pytanie. Czy odliczasz dni do świąt? No powiem Wam, że tak, odliczam dni do świąt, w szczególności gdy ja po prostu też pracuję i odliczam, kiedy muszę zrobić zakupy, kiedy trzeba posprzątać mieszkanie i kiedy trzeba właśnie stanąć i zacząć gotować w kuchni. Także odliczam sobie te dni, kiedy ja to muszę wszystko zrobić. I oczywiście też odliczam dni do świąt. W tym roku rodzinka nam się powiększyła, mam cudowną wnusię, więc cieszę się na ten moment, na tą chwilę. I następne pytanie, kto przynosi prezenty? Mikołaj czy Gwiazdor? Ja Wam powiem, że u nas bardziej przykładamy się do prezentów na 24 grudnia, czyli na Gwiazdora, ale my wiecie co, my mówimy również Mikołaj, nie mówimy Gwiazdor. Jakoś w rejonach, w których ja pochodzę, a pochodzę z Wrocławia, zresztą w mojej rodzinie, nie wiem, może w moich rejonach również mówili Gwiazdor, ale powiem Wam, że u mnie zawsze mówiło się, że Mikołaj przyniósł prezenty, więc u nas powiem Wam, że mówi się Mikołaj i właśnie pod choinką bardziej na ten okres stawiamy, że właśnie prezenty są pod choinkę. Na Mikołaja to wiecie, takie drobne prezenty, no teraz, że mam wnusie, to też prezent na Mikołaja dla niej był, ale najczęściej U nas prezenty są na 24 grudnia pod choinką, także jak wszyscy mówią gwiazdor, no to tak, gwiazdor przynosi prezenty pod choinkę. Następne pytanie, szukasz po domu prezentów, czy czekasz do Wigilii? Ja czekam do Wigilii, powiem Wam, że wiem, że dostanę prezenty w tym roku pod choinkę i nie jestem taka, słuchajcie, ciekawa, co dostanę. Ja cieszę się w tym momencie, kiedy otwieram prezent, to mi sprawia większą radość. Lubię nie wiedzieć, co dostanę i to nigdy nie szukam prezentów, to mnie bardziej cieszy, jak dostanę ten prezent i mogę go otworzyć, wtedy jest ojejku, naprawdę, wiecie, to mnie bardziej cieszy. Nie lubię tam szukać po kątach, czy ktoś coś dla mnie, szczególnie no teraz mąż, bo jak mieszkał z nami syn, czy obydwoje coś tam dla mnie kupili, jakoś powiem Wam, że lubię takie niespodzianki. Wiem, że prezenty są dla mnie, że jest prezent dla mnie u mojego syna, bo ostatnio byliśmy u nich i pod choinką już ten prezent stoi i powiem Wam, że nie chodziłam koło tej choinki, nie zerkałam tam, co tam jest. Jest to zapakowane w papier, więc powiem Wam, czekam cierpliwie do Wigilii. Cieszę się, czekam na ostatnią chwilę. Wolę prezent otworzyć właśnie w tym dniu, niż wiedzieć wcześniej, co takiego dostałam. Także czekam do ostatniej chwili. Następne pytanie będzie to Twoja ulubiona potrawa świąteczna. I może powiem tak, wigilijna moja ulubiona potrawa to jest oczywiście karp, którego tutaj dłuższe, długie lata nie miałam, bo tutaj karpi nie ma, ale odkąd w polskim sklepie pojawiły się karpie, to teraz 2 lata z rzędu będę miała karpia w domu, więc cieszę się, uwielbiam karpia. Powiem Wam, że ja mogę tam w tych ościach grzebać, mogę dłubać. Mojego męża to denerwuje, on karpia nie lubi, bo karp dla niego ma za dużo ości, on nie lubi tam, wiecie, <laughs> wygrzebywać tych ości, a ja uwielbiam smak karpia, więc tak, jest to karp, a taka świąteczna potrawa to jest u mnie sałatka jarzynowa. Uwielbiam sałatkę jarzynową i powiem Wam, że nie wiem czemu robię ją tylko 2 razy w roku. Właśnie na święta Bożego Narodzenia i na święta Wielkanocne. Uwielbiam tą sałatkę. Mam taką fajną krajalnicę do warzyw. Mogłabym ją robić częściej, ale dla mnie jest to taka typowa potrawa właśnie świąteczna, więc tutaj jest sałatka jarzynowa. Również uwielbiam bigos, bardzo lubię bigos. I bardzo lubię galaretę z nóżek. Ja nie robię z nóżek, ja robię tutaj na Islandii galaretę z golonki, ale również jest świetna, więc te trzy potrawy świąteczne są moimi ulubionymi i na Wigilię Karp i oczywiście zupa grzybowa i barszczyk, o tym zapomniałam, tak. Także takie moje, troszkę jest ich, ale ulubione moje potrawy świąteczne. I następne pytanie, co wolisz, Wigilię czy pierwszy dzień świąt? Powiem Wam tak, chyba Wigilię, bo jest to taki dzień, gdzie zasiadamy wszyscy do tej wieczerzy, dzielimy się opłatkiem, składamy sobie życzenia. Dania, które są na Wigilię, są całkiem inne niż w całym roku, no bo tutaj mamy potrawy postne. Powiem Wam, że pierwszy dzień świąt to już jest taka uczta mięsna, a jednak Wigilia to jest taka postna, więc myślę, że Wigilia, tak, bo są też prezenty, spędzamy ten czas w rodzinie, wiecie, tak przyjemnie, fajnie. Także tak, chyba Wigilia. Wigilia jest tym dniem, który bardziej lubię, który wolę. Następne pytanie. Święta przed telewizorem w piżamie czy spacer? I powiem Wam tak, że jeśli mamy możliwość, to oczywiście spacer. Lubimy w święta z mężem pójść na spacer nad ocean. Bywa tak, że święta pracujemy, <laughs> więc nie mamy możliwości, musimy iść do pracy, ale raczej wybieramy się na spacer. No wieczorem zasiadamy przed telewizorem i coś tam w telewizji obejrzymy, jak na przykład jest Kevin sam w domu, to oczywiście oglądamy i również lubię ten angielski film z Cameron Diaz i z tą aktorką, która grała w Titanicu. Nie wiem dokładnie, jak ten film się nazywa, ale powiem Wam, że obejrzałam, że widziałam już go kilka razy, ale jeśli jest, to również lubię go oglądać. Widziałam, że on jest na Netflixie. Nie przypomnę sobie teraz tytułu, ale tak, takie świąteczne filmy lubię oglądać. Jeśli jesteśmy w domu, to oczywiście idziemy na spacer, a wieczorem spędzamy czas przed telewizorem. Też oczywiście spotykamy się tutaj z naszym Patrykiem, z Natalią, więc sobie dzielimy te dni, jeśli mamy wolne, a jeśli nie, no to niestety czas spędzony jest wówczas w pracy. I ostatnie pytanie. Czy magia świąt jest taka sama teraz dla Ciebie, czy jak byłaś dzieckiem? I powiem Wam, że to są całkiem inne czasy. To są całkiem inne czasy, jak byłam dzieckiem. Wtedy święta były całkiem inne, bo moi rodzice byli wówczas razem. Te święta, które ja pamiętam, byli razem. Pierwszy dzień świąt, Wigilia była u moich dziadków. Tam się zjeżdżaliśmy całą rodziną, przyjeżdżało moje kuzynostwo. Pierwszy dzień świąt były prezenty w domu.
Teraz jest całkiem inaczej, jestem dorosłą osobą i całkiem inaczej podchodzę do tych świąt. Mi teraz bardziej sprawia przyjemność dekorowanie mojego domu, w którym już mam męża, mam syna, teraz już mam wnuczkę, więc mojego właśnie domu w dorosłym wieku, przygotowywania właśnie tego domu do świąt, strojenia go. Przyjemność mi sprawia gotowanie, właśnie stanie w kuchni, gotowanie, przygotowywanie tych potraw, pieczenie ciast. To już jest troszeczkę inaczej. I powiem Wam, że bardzo mile wspominam święta za czasów dzieciństwa, ale te święta, gdzie już jestem dorosłą osobą, gdzie już mam własne dziecko, gdzie już mam wnusie, chyba bardziej sprawiają mi teraz przyjemność. No, przeżyłam tamte czasy, teraz już trzeba iść do przodu, więc powiem Wam, że mile wspominam święta dzieciństwa, ale teraz również te święta są dla mnie bardzo miłe, w szczególności gdzie mamy teraz na świecie, w naszej rodzince taką małą kruszynkę, która naprawdę, powiem Wam, przynosi nam tyle radości, tyle, słuchajcie, uśmiechu na twarzy, że tylko się cieszyć. Także kochani, to były odpowiedzi na te pytania świąteczne. A ja, kochani, korzystając z okazji, że mój film pojawił się w pierwszy dzień świąt, chciałam Wam życzyć wszystkiego co najlepsze, zdrowych, pogodnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w miłej atmosferze rodzinnej, abyście celebrowali ten czas najlepiej jak możecie. W tym roku mamy tą możliwość, żeby spotkać się z rodzinami, więc musimy to wykorzystać. My, kochani, w tym roku czas spędzamy głównie z synem, z synową i wnusią. Nie narażaliśmy męża mamy, żeby do nas przylatywała. To była też jej decyzja. Bała się, wiecie, tego wirusa, baliśmy się o nią, więc mama spędza święta w Polsce, ale nie martwcie się, nie jest tam sama, ale niestety nie przeskoczymy pewnych sytuacji, także mam nadzieję, że Wy również te święta spędzacie sympatycznie, w gronie rodzinnym, celebrujcie, jak wspomniałam, celebrujcie ten czas, bo ten czas jest dla nas teraz naprawdę bardzo ważny. Także kochani, dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za ten cały cudowny rok, który ze mną jesteście, który ze mną spędzacie. Dziękuję Wam za te wszystkie przemiłe komentarze, które mi piszecie pod filmami. Teraz tych komentarzy jest dużo więcej jak w zeszłym roku, więc cieszę się bardzo, że odważacie się coraz częściej pisać te komentarze pod filmami, że jesteście ze mną w tych filmach. Oczywiście dziękuję osobom, które piszą mi prywatnie komentarze, bo też takie otrzymuję, czy na Instagramie, czy w mailu. Serdecznie Wam za nie dziękuję. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną jesteście, bo gdyby nie Wy, to mój kanał by nie istniał. Tworzę dla Was ten content, tworzę dla Was te filmy, więc cieszę się, że Wam się podoba i że ze mną nadal jesteście. Także kochani, my widzimy się już w następnych filmach. Dziękuję Wam za dziś. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.